When the twilight sings, it's washed away.
Spójrz na fotografię z nowej, panoramicznej perspektywy.
Open up your eyes, believe the dream.
Piękne i wyraźne zdjęcia, nawet o zmierzchu.
That feeling something's just not real. We are drifting through the stars, floating here to Mars. But
Aparaty CyberShot z wyjątkową funkcją panoramy w pionie i poziomie. Sony.
Miodowe odcienie są takie modne. Nowa kolekcja Lśniące miody Casting Creme Gloss L'Oréal Paris z mleczkiem pszczelim.
Nowe miodowe odcienie, które nadają blask włosom szatynek i blondynek.
I podkreślają blask Twoich pasemek. Takie lśniące, bez amoniaku. Lśniące miody Casting Creme Gloss od L'Oréal.
Polki wybrały Casting Creme Gloss, numer jeden w Polsce.
W banku P K O S A wzięliśmy pożyczkę ekspresową na wyjazd w góry.
Całą rodziną.
Odpoczęliśmy na całego.
Przez dwa tygodnie nie musiałam gotować.
A ten wyjazd kosztuje nas tylko dwa sześćdziesiąt pięć dziennie.
Tyle, co zwykłe kostki rosołowe.
W banku P K O S A trzy tysiące złotych pożyczki ekspresowej kosztuje tylko dwa sześćdziesiąt pięć dziennie. Sprawdź. Wyślij S M S o treści kontakt pod numer trzy trzy dziewięć dziewięć. Oddzwonimy. Bank P K O S A. Sięgaj po więcej.
Gdy nagły atak duszącego kaszlu znów pokrzyżował ci plany, zastosuj Sinecod szybko. Sinecod po pierwsze szybko się wchłania, a po drugie rozszerza oskrzela i eliminuje duszący kaszel. Sinecod. Uwolnij się od ataków duszącego kaszlu. Szybko! Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Rowenta Silence Force. Niewiarygodnie cichy odkurzacz.
Kiedy ból atakuje bez litości, potrzebujesz mocnej obrony. Potrzebujesz Ibum Forte. Pokonaj ból maksymalną siłą Ibum Forte w zielonej kapsułce. Ibum Forte. Najsilniejszy Ibum na rynku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moje Milko? Z nim dobrze się trzymam.
Moje Milko. Z nim rozwijam skrzydła.
Moje Milko. Z nim mogę góry przenosić.
Pełne witamin owoce i pyszne mleko to właśnie Milko. Twoja naturalna porcja energii.
Milko, natura w tej formie.
Tylko w Komputronik. Multimedialny notebook Dell Studio z systemem Windows siedem Home Premium za jedyne dziewięćdziesiąt cztery złote miesięcznie.
Odwiedź salony Komputronik.
Komputronik kropka p l.
Komputronik. Odpowiadamy za udany zakup.
Sekretem pięknej skóry jest jej intensywna pielęgnacja. Nowość od F A. Pierwszy kremowy żel pod prysznic F A ze szlachetnym mleczkiem królewskim. Odżywia moją skórę i pobudza zmysły. Mój sekret piękna od F A. Nowy kremowy żel pod prysznic Gelée Royal. F A. Poczuj przyjemną świeżość. Poczuj magię świąt dzięki ekskluzywnym zestawom świątecznym. F A życzy Ci pięknych świąt Bożego Narodzenia.
Sława i pieniądze robią coś takiego magicznego, że nagle wszyscy pragną cię i kochają.
My pracujemy teraz w delikatnej branży. W związku z tym mam dla ciebie taką propozycję.
Tylko miłość. Już za chwilę. W Polsacie dwa.
Wybierając Blendamed, pomagasz chorym dzieciom w twojej okolicy. Podaruj dzieciom słońce.
Sekretem pięknej skóry jest jej intensywna pielęgnacja. Nowość od F A. Pierwszy kremowy żel pod prysznic F A ze szlachetnym mleczkiem królewskim. Odżywia moją skórę i pobudza zmysły. Mój sekret piękna od F A. Nowy kremowy żel pod prysznic Gelée Royal. F A. Poczuj przyjemną świeżość. Poczuj magię świąt dzięki ekskluzywnym zestawom świątecznym. F A życzy Ci pięknych świąt Bożego Narodzenia.
Głowisz się nad tym, co włożyć pod choinkę? Zastanawiasz się, jaki prezent sprawi największą przyjemność twoim bliskim? Cokolwiek wpadnie ci do głowy, teraz możesz z lekkością to zrealizować. Lekki kredyt gotówkowy od Eurobanku pod choinkę. Promocja kredytu gotówkowego w Eurobanku. Przyjdź i sam zmniejsz sobie oprocentowanie na sześć i dziewięć procent. Szczegóły pod numerem dziewiętnaście i trzy zera. Eurobank. Co jeszcze możemy dla Ciebie zrobić?
Opryszczka powoduje złe samopoczucie, jak i nieładny wygląd. Compeed przedstawia kompleksowe leczenie opryszczki wargowej. Compeed plaster na opryszczkę zwalcza siedem objawów, od mrowienia do powstania strupa, aby całkowicie zagoić. Nareszcie!
Compeed Plaster na opryszczkę dla pełnej ochrony. Nie da się zatrzymać.
Jedzenie nie chce się odczepić? Pozbądź się go żując Orbit. Dla zdrowych i czystych zębów. Orbit. Zawsze po posiłku.
Nie możesz złapać oddechu. Zatkany nos. Złap sztyft Rinback Fresh. Poczuj siłę natury. Rinback Fresh uwolni twój zatkany nos. Rinback Fresh. Ulga zawsze pod ręką.
Przedstawiamy nowy telefon Sony Ericsson Aino z aplikacją Media Home. Przenieś ulubioną rozrywkę z komputera na telefon bezprzewodowo.
Potrzebujesz chwili wyciszenia z melisą i gruszką? A może nutki witalności z żurawiną i maliną? Wybierz sama. To przecież twoja chwila. Vitax. Twoja chwila. Jaką nutkę wybierasz? Produkt roku dwa tysiące dziewiątego.
Za każdym razem, kiedy palisz, papierosy zjadają cię żywcem. Palenie zżera najważniejsze organy i tkanki twojego ciała. Serce, płuca, usta, zęby i gardło. Nawet mózg. Papierosy zjadają cię żywcem. Rzuć palenie już dziś. Dzwoniąc pod numer zero osiemset jeden sto osiem sto osiem uzyskasz informacje i pomoc.
Wyrwałyśmy się do spa, a wy co? Teraz grypa? Musimy z nią walczyć. Miałby to wszystko nas ominąć? Widzimy się rano.
Gripex Hot Active to lek w postaci gorącego płynu. Zwalcza te wszystkie objawy przeziębienia i grypy.
Masaż czy basen? Katar. Nie miałeś saszetki Hot Active? Wypij to. Zwalcza objawy grypy. Katar też.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Allure Homme Sport. Chanel. A teraz zobaczą Państwo, jak szybko znikną przyczyny i objawy choroby gardła. Znika ból, znikają bakterie, znika zapalenie. Mój sekret to Tantum Verde P, który leczy ból gardła szybko i efektywnie. Teraz coś ekstra. Ups, przepraszam. Oto nowe pastylki Tantum Lemon o cytrynowym smaku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Rowenta Silence Force. Niewiarygodnie cichy odkurzacz.
Ostry ból gardła? Wypróbuj Orofar Max z maksymalną dawką substancji aktywnej. Orofar Max po pierwsze usuwa ból, po drugie eliminuje wirusy, a nawet groźne bakterie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W Norwegii nic nie jest proste, nawet powrót do domu. To ciężki czas dla rąk, są wysuszone i popękane. Neutrogena stworzyła krem do rąk z formułą norweską, która działa jak regenerujący opatrunek. Daje sto procent ukojenia dla bardzo suchej skóry. A twoje ciało z suchą, szorstką i spiętą skórą ukoi regenerująca emulsja do ciała. sto procent kobiet czuje ulgę i zapomina o suchej skórze. Neutrogena formuła norweska. sto procent ukojenia dla bardzo suchej skóry.
Zdecydowanie uderz w źródło bólu twojego gardła. Septolete Plus natychmiast zaczyna zwalczać bakterie, nawet w najbardziej niedostępnych miejscach. Aktywnie usuwa ból i zapalenie twojego gardła. Septolete i z gardłem lepiej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Przedstawiamy nowy telefon Sony Ericsson Aino z aplikacją Media Home. Przenieś ulubioną rozrywkę z komputera na telefon bezprzewodowo.
Biegunka atakuje? Laremid ratuje i szybko zwalcza objawy biegunki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W telewizji cyfrowej U P C możesz w każdej chwili zatrzymywać.
Wszystkie systemy stabilne. Cztery, trzy, dwa, jeden.
Przewijać i nagrywać programy na żywo. Dwoimy się i troimy, abyś mógł zapanować nad telewizją jednym ruchem. To proste.
U P C, telewizja, internet i telefon do końca roku gratis. A najtańsza usługa za darmo na zawsze. Zadzwoń osiemset jeden dziewięć cztery dziewięć pięć dziewięć sześć lub kliknij.
Przed zawodami ten trening jest intensywniejszy i w każdej pogodzie, niezależnie od tego, czy pada, czy nie, do tej stajni idę i jeżdżę.
Małgosiu, a ostatnie zawody?
Więc słuchaj, jest konkurs skoków, schylam się, żeby poprawić popręg, nagle czuję ostry ból zatok. Nie zrezygnuję. Wzięłam ibuprom zatoki, wystartowałyśmy.
Ibuprom Zatoki dla niepokonanych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Konie to moje drugie życie. Mogłabym cały czas jeździć.
Oszczędzać czy wydawać? Codziennie podejmujesz decyzje. A teraz codziennie możesz oszczędzić więcej niż myślisz. Bo na rachunku oszczędnościowym w Eurobanku codziennie naliczamy odsetki, by spełniły się niecodzienne marzenia. pięć i pięć setnych procent bez podatku z codzienną kapitalizacją odsetek. Zadzwoń dziewiętnaście i trzy zera. Eurobank. Co jeszcze możemy dla Ciebie zrobić?